Witam Was serdecznie. Kacper Potocki. Oj, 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 gdzie moja Biblia? Herbatka jest. Chwilka, idę po Biblię. Szukam Biblii. Jest, dobra. Okej, mamy. Mamy ją. Mamy herbatkę. Jeszcze sprawdzę tylko, czy się nagrywa. Raz, dwa. Tak, nagrywa się w porządku. A nie wiem, czy dzisiaj Biblia będzie potrzebna, bo w sumie to nie będzie dzisiaj żadne nauczanie, a tylko świadectwo, ale dobrze ją mieć. Znajoma na Facebooku napisała, że chciałaby się dowiedzieć, jak to było u mnie z otrzymaniem daru modlitwy innymi językami. Bo ona mówi, że chce, że pragnie już od dłuższego czasu, chyba od roku, i nie ma tego daru. No więc stwierdziłem, że opowiem, jak to było u mnie, bo u mnie też nie było tak łatwo. Minęło ponad rok, zanim ten dar otrzymałem. Od momentu, kiedy dowiedziałem się o nim, zacząłem go pragnąć, do momentu, kiedy zacząłem się modlić innymi językami, już tak świadomie, no to minął ponad rok. No ale dobra, od początku. Nawróciłem się w styczniu 2013 roku, 11 stycznia, później 2 dni później, czyli 13 stycznia zostałem ochrzczony Duchem Świętym, chrztem w Duchu Świętym. Później 20 marca zostałem ochrzczony w wodzie. A to było w zborze zielonoświątkowym <clears throat> w Oświęcimiu. No i we wrześniu trafiłem do zboru w Kętach. Właściwie to nie był zbór wtedy, bo to była placówka taka misyjna zboru w Oświęcimiu. On dopiero zborem wiele lat później stał się samodzielnym. No ale wtedy, kiedy się nawróciłem, ja nawróciłem się w styczniu, a w lutym trafiłem do zboru w Oświęcimiu, Dopiero zacząłem słyszeć coś takiego właśnie jak modlitwa innymi językami. Nie wiedziałem, co to jest. W ogóle nie miałem pojęcia, co to jest, jak to działa, o co chodzi. Pierwszy raz usłyszałem taką modlitwę w zborze w Bielsku, w zborze Filadelfia. Ja się nawróciłem w piątek, 11 stycznia, a 13 stycznia poszedłem pierwszy raz na nabożeństwo właśnie do zboru Filadelfii. I tam pastor Bogdan Kiona opowiadał o darze modlitwy innymi językami. Już nie pamiętam, jak to było, czy on poprosił tam zgromadzonych salę, żeby się modliła innymi językami, czy oni sami zaczęli się modlić. Ale wiem, że cały Kościół się modlił, tak. Ja byłem w szoku, nigdy z czymś takim nie miałem do czynienia. I w tamtym momencie zostałem ochrzczony Duchem Świętym. W momencie, kiedy oni się modlili. Ja wiedziałem, że nastąpiło coś niesamowitego. Zostałem napełniony niesamowitą miłością, taką mocą. Ja pamiętam, że po nabożeństwie pierwsze, co zrobiłem, to chwyciłem za telefon i dzwoniłem do bliskich mi osób i przepraszałem za moje zachowanie wcześniejsze. A bardzo czułem ogromną miłość do nich. Już nie pamiętam, ile tych telefonów <laughs> wykonałem. Pamiętam, że to było do teściowej, a chyba do brata, do rodziców. No w każdym bądź razie wtedy, w tamtym momencie poczułem niesamowitą miłość. Dzwoniłem do nich, płakałem, przepraszałem. Myślę, że oni nie wiedzieli, co się ze mną dzieje, że sami byli zaskoczeni. No bo przecież znali mnie z poprzedniego życia. Kiedy szydziłem z pewnych rzeczy, kiedy oszukiwałem wszystkich, głównie chyba rodzinę. No. Ale ja wtedy się spotkałem z tą modlitwą innymi językami, ale w ogóle nie wiedziałem, co to jest. Po prostu słyszałem, zostałem ochrzczony Duchem Świętym i tyle. I wtedy już czytałem Biblię, właściwie Nowy Testament, ale ponieważ to były Ewangelie, to tam o tych innych językach nie było nic. Doszedłem do Dziejów Apostolskich Może ja wiem, po dwóch, po trzech tygodniach doszedłem do Dziejów Apostolskich i tam spotkałem się pierwszy raz z czymś takim. No i mnie to zainteresowało, czytałem Dzieje Apostolskie, potem kolejne listy apostoła Pawła i tam też było sporo o tych innych, nowych językach. No i zacząłem tak rozmyślać, interesować się. Coś tam pewnie na internecie szukałem na ten temat. Pamiętam, że potem pytałem pastora Krzysztofa Raszkę w Oświęcimiu, jak to z tym jest, jak to jest możliwe. I on mówił, że no ja w każdej chwili się mogę zacząć modlić innym językiem. Ja mówię, jak to? No on mówi, no ty też zacznij. No choćby teraz. Ja mówię, ale jak? Dla mnie to było niepojęte w ogóle. Coś, co dla niego było oczywiste i dla mnie teraz też jest oczywiste. I ja go rozumiem teraz dopiero, to wtedy nie było to nie do pojęcia. A wiedziałem, że zostałem ochrzczony w Duchu Świętym. I on mówił, że no, w Biblii zawsze było tak, że jeśli byli ochrzczeni ludzie Duchem Świętym, to natychmiast mówili innymi językami. I że to jest jakby potwierdzenie. Modlitwa innymi językami jest potwierdzeniem chrztu w Duchu Świętym. Ale ja wiedziałem, że jestem ochrzczony w Duchu Świętym, ale nie umiałem się modlić innymi językami. Niektórzy mówili świadectwa, że one same z nich zaczęły wypływać, wylewać się wręcz. Same. Wiele takich świadectw słyszałem, natomiast ja nic takiego nie miałem. Inne dary duchowe się u mnie manifestowały. Dary uzdrawiania, prorokowania, zacząłem słyszeć Boży głos, różne wizje, różne sny i tak dalej. Dary czynienia cudów, rozpoznawania duchów. Te dary wszystkie się zaczęły manifestować, natomiast modlitwę innymi językami nie. No i co? No i byłem coraz bardziej taki sfrustrowany, zdesperowany, wołałem do Boga. Boże, ja to chcę. Wszyscy naokoło to mają, a ja tego nie mam. No i gdzieś trafiłem, już nie pamiętam, czy to ktoś mi powiedział, czy gdzieś na jakieś nauczanie powiedział, ty już to masz. Czyli w tej rzeczywistości duchowej ty już to masz, masz wszystko, masz wszystkie dary, tylko musisz je teraz po prostu zacząć używać. No i No i co? No i pamiętam, że... Aha, czyli nawróciłem się tam w styczniu, natomiast już była jesień. I ja stwierdziłem, że ja idę w takim razie do lasu, zrobię sobie spacer, pozbieram jakieś grzyby, no i zacznę się wtedy modlić innymi językami. Chodziłem po tym lesie ze 2 godziny i tak mówiłem sobie, ja już to mam, ja już to mam, teraz zacznę mówić. No i nic się nie działo. No i znowu, ja już to mam i w tej chwili zacznę mówić. No i nic się nie działo. No i po którymś razie Bóg do mnie przemówił, mówi, nie kłam. A ja tak patrzę i mówię, no tak, skoro ja mówię, że teraz zacznę mówić, a nic się nie dzieje, to znaczy, że oszukuję samego siebie. No i wtedy jeszcze pamiętam, że usłyszałem, jeszcze nie teraz. No i okej. Wróciłem do domu. To była jesień, tak, to była jesień. Wróciłem do domu, nic się nie stało. Usłyszałem to nie kłam, pokutowałem, bo faktycznie mówiłem nieprawdę i potem usłyszałem jeszcze nie teraz, okej. No i gdzieś tam minął jakiś czas, usłyszałem jakieś kazanie, chyba Andrew Womacka. On mówił, otwórz usta i zacznij coś tam wydawać jakieś dźwięki. No i tak spróbowałem. Otworzyłem usta, coś tam zacząłem mówić, jakieś takie dziwne dźwięki. No i coraz więcej, coraz więcej tych słów było, pojawiało się. Pamiętam, że to zacząłem chyba w południe, potem zrobiłem przerwę kilka godzin i wieczorem spróbowałem i łatwo mi było znowu sięgnąć do tych dźwięków, które tam zacząłem mówić w południe. No i się cieszyłem, że o, to może jest to. Nie wiedziałem, ale tak już się cieszyłem, że może to jest to, może to jest ta modlitwa innymi językami. No ale następnego dnia zapomniałem, to znaczy nie umiałem z powrotem zrobić tak, że otworzę usta i zacznę coś mówić. I zapomniałem. Nie umiałem tego. No i dobra, no to już wtedy odpuściłem. Wtedy stwierdziłem, no może ja tego daru nie mam. Zapomniałem o tym. Minęło kilka miesięcy i... O, hejka Jerzyk. Minęło kilka miesięcy, a Mieliśmy spotkanie w Chełmku, takie spotkanie Stowarzyszenia Gedeonitów, czyli obozu Gedeonitów z Oświęcimia. Tam mieliśmy się spotkać, modlić, opowiadać o tym, jak nam idzie dystrybucja Nowych Testamentów. I pamiętam, że wtedy ktoś mi powiedział, że niedaleko Cieszyna, w jakimś ośrodku chrześcijańskim będzie spotkanie z misjonarzem. Z misjonarzem, który był w klasztorze Shaolin w Chinach. Uciekł z tamtego klasztoru, nawrócił się na chrześcijaństwo i teraz jeździ po Azji od wioski do wioski i zakłada tam kościoły. Czyni znaki i cuda i tak dalej. No i bardzo chciałem jechać na to spotkanie, posłuchać, co ten człowiek ma do powiedzenia. No i pojechałem. Pamiętam, że był mróz, chyba to był luty, zima. Pojechałem tam na to spotkanie. I ten człowiek najpierw się modlił, śpiewaliśmy pieśni uwielbienia, a potem zaczął przemawiać, opowiadał świadectwa. I opowiadał te świadectwa, opowiadał, jak tam działa właśnie w Azji. Opowiadał, jak to było, jak uciekał z tego klasztoru Shaolin, jak tam był, jako mnich, ochotnik. Trenowali to kung fu, potem uciekał, bo go chcieli zabić, bo odkrył jakiś tam sekret mnichów. O, <laughs> nieważne, to ciekawa historia. I kiedy skończył opowiadać świadectwa, to powiedział tak. Powiedział tak do zgromadzonych ludzi, którzy tam byli. Powiedział, tutaj na sali jest osoba, która nie modli się innymi językami, ale bardzo chce to zrobić. Bardzo chce zacząć się modlić. Niech teraz przyjdzie tutaj na środek. I ja wiedziałem, że on mówi o mnie. On wtedy miał taki dar wiedzy. Ja od razu wyskoczyłem jak poparzony na ten środek, przyszedłem do niego i mówię, tak, ja chcę, od wielu miesięcy o to proszę, nie modlę się. I on mówi, dobra, to teraz ja położę na tobie rękę, zacznę się modlić innymi językami i ten język, którym ja zacznę się modlić, to będzie twój język. Jak ja skończę, to ty zaczniesz się modlić tym językiem. Ja mówię, dobra. I położył tutaj na mnie rękę, zaczął się modlić innymi językami A modli się, modli i mówi do mnie, to teraz ty otwórz buzię i módl się. No i ja otworzyłem buzię, zacząłem się modlić i faktycznie, o cześć Gusia. I faktycznie ten język, którym ja zacząłem się modlić, to był dokładnie język, którym on się modlił. Mało tego, to był dokładnie ten sam język, którym ja wcześniej się modliłem, tam kilka miesięcy wcześniej, kiedy właśnie posłuchałem, że Andrew Wommack mówi otwórz buzię i zacznij mówić. I to był dokładnie ten sam język, ja sobie wtedy to przypomniałem. No i zacząłem się modlić. On trzymał tutaj na mnie rękę i mówił, nie przestawaj, nie przestawaj, jeszcze więcej, więcej. No i tak. I od tamtego momentu mogę się modlić w każdej chwili. Kontroluję to całkowicie. Mogę w tej chwili otworzyć usta, modlić się tymi językami. Zacząłem też śpiewać innymi językami. Śpiewać pieśni, nie wiem, takie psalmy, pieśni pochwalne. Nie mam pojęcia, co ja wtedy mówię, bo nie mam daru, który by tłumaczył te inne języki. Natomiast siostra Ola, czasami bywało tak, że ja brałem telefon albo dyktafon, nagrywałem się, jak się modlę i wysyłałem jej. I ona to tłumaczyła i mi potem tłumaczyła tłumaczenie tej mojej modlitwy. Albo kiedy byłem na przykład na jakimś spotkaniu i tam była ta siostra, no i się modliłem innymi językami, no to ona wtedy mówiła, że w tym momencie powiedziałem to i to. No i powiem wam, że to było bardzo fajne doświadczenie. Raz była taka sytuacja, że jej coś wysłałem, moją modlitwę innymi językami, ona to przetłumaczyła jej, ale powiedziała wprost, ja nie mam pojęcia, o co chodzi. To znaczy to, ale ja nie wiem, co to znaczy. Jak ja zobaczyłem, co to znaczy, to mówię, okej, Ola, dla ciebie to może nic nie znaczy, ale ja wszystko rozumiem. Dla mnie to jest bardzo ważny przekaz. No, także takie krótkie, krótkie świadectwo. Trwało to ponad rok od momentu, kiedy usłyszałem, zacząłem pragnąć tego daru, do momentu, kiedy zacząłem się modlić innymi językami, był ponad rok. I nie jest to prawda, że nie byłem ochrzczony Duchem Świętym. Byłem ochrzczony Duchem Świętym. Ja po prostu rozumiem, jest tam taki fragment w Biblii, już nie pamiętam gdzie, Chyba apostoł Paweł o tym pisał. No, nie będę teraz szukał, ale jest tam napisane, że Duch rozdaje dary jak chce. Ale tam też, jak się zagłębimy w to tłumaczenie, to jest troszkę inaczej. Jest Duch Święty rozdaje dary jak pragnie. Czyli to nie jest tylko, że On dla ciebie chce to, dla ciebie chce to, ty masz to, ty masz to. Tylko to jest Jego pragnienie. To jest Jego pragnienie. Ja pragnę, żebyś ty ten dar otrzymał, ale nie po to, żebyś nic z tym nie robił, tylko po to, żeby ten dar był używany. Inne języki budują mnie samego, czyli to jest jedyny dar, który buduje mnie, chyba że jest tłumaczony, to wtedy buduje też innych. Natomiast wszystkie inne dary duchowe są po to, abym ja był błogosławieństwem dla innych. Czyli ja ten dar otrzymuję, ale niejako jestem kanałem tego błogosławieństwa, łaski Bożej, która idzie dla innych. Modlitwa innymi językami to jest jedyny dar dla mnie, reszta jest dla innych. Chociaż modlitwa innymi językami też jak najbardziej jest darem dla innych, ale pod warunkiem, że jest wykładana, że jest wykład, jest tłumaczony. No i tłumaczenie innych języków to jest ciekawe, to jest jedyny dar, który się nigdy nie zamanifestował jeszcze w moim życiu. Też chciałem tłumaczenie, też modliłem się, prosiłem, chyba 2 miesiące, nigdy nie otrzymałem. Nigdy się ten dar nie zamanifestował. Wszystkie inne wymienione w liście do Koryntian przez apostoła Pawła, tam jest chyba 9 darów, czyli wszystkie inne 8 się zamanifestowało. Niektóre mogę używać w każdej chwili, jakby z marszu, tak dość mechanicznie. Niektóre się zamanifestowały same, że ja nie miałem na to żadnego wpływu. Natomiast ten jeden dar, czyli tłumaczenie modlitwy innymi językami, nigdy się nie zamanifestował. No to tyle. To chciałem tej siostrze powiedzieć takie świadectwo. Być może ktoś inny coś dla siebie z tego przyjmie. Mogę się modlić o was, błogosławić. Miałem też kiedyś taką sytuację, że jeden brat mówi, że nigdy się nie modlił innymi językami, bardzo by chciał. I pamiętam, że ja przez telefon się modliłem i on jak się rozłączył, to natychmiast zaczął się modlić innymi językami. Także modlę się o każdego, kto pragnie tego daru.
Wiem, że On jest dostępny w Duchu Świętym. Wiem, że Duch Święty pragnie, żebyśmy ten dar mieli, żebyśmy go używali. Dlatego błogosławię Cię, kimkolwiek jesteś, jeśli masz takie pragnienie, a wiem, że Bóg też ma takie pragnienie, żebyś Ty modlił się innymi językami, to niech to się odblokuje w tej duchowej rzeczywistości, w Tobie teraz w imię Jezusa Chrystusa. Zacznij mówić innymi językami. Być może będziesz miał od razu poznanie, co to znaczy. Być może będziesz mógł też tłumaczyć innym, co to znaczy. A jeśli nie, to zacznij się modlić dla własnego zbudowania, a ktoś inny może będzie to tłumaczył. Błogosławię Cię. Niech moc Boża Cię wypełni. Niech Duch Święty Cię wypełni. Niech te języki wręcz wylewają się z Ciebie. Zacznij mówić tu i teraz w imię Jezusa Chrystusa. Błogosławię Cię. Amen.